Nie wszyscy pewnie wiedzą, ale w tej chwili gra 48 zawodników w turnieju głównym, czyli o połowę więcej niż grało jeszcze do ubiegłego roku. Także w pierwszy dzień jest o tyle trudny, że w pierwszy dzień planowane są eliminacje. To są wprawdzie tylko dwa mecze, ale one się muszą odbyć, żeby zachować porządek tak zwanych drabinek i porządek programu gier. No niestety to jest dzisiaj zakłócone. Ja obawiam się, patrząc na prognozy, że dzisiaj żaden mecz się nie odbędzie, a to spowoduje bardzo mocny natłok meczy jutro, gdzie też ta pogoda ma być w kratkę. O środzie nie chcę myśleć, bo w środę Kids Day i mamy zaproszone dzieci, zaproszone szkółki z wielu miast w Polsce i oni przyjadą po prostu, no będziemy musieli to jakoś to wszystko ściskać. Dzisiaj się nie chcę jeszcze tym przejmować, zobaczymy, co będzie jutro, jak ten dzień nam pozwoli wyrównać. Mamy tutaj na tyle dużo kortów, że jest duża szansa, że program będzie bardzo przepełniony i wszyscy będą mogli i oglądać. Dziennikarze będą musieli dużo pisać. No a przede wszystkim to jest dla nas o tyle źle, że trzeba zatrudnić dodatkowych sędziów. To są dodatkowe koszty, bo nasz turniej to turniej z hospitality, czyli turniej, gdzie my zawodnikom poza pulą nagród zapewniamy darmowy transport z lotniska i pomiędzy hotelem a lotniskiem i to oczywiście zwiększa się tylko troszeczkę, natomiast najgorszą dla nas kwestią kosztochłonności jest to, że zawodnicy przez to, że dzisiaj nie grają, będą zostawali w tak dużej ilości jeszcze o jeden dzień dłużej. Każdy dzień przy tak dużej ilości zawodników, ich wyżywienia, zatrudnienia dodatkowych sędziów, przedłużenia pracy sędziów także o przynajmniej jeden dzień powoduje, że jest dość znaczny wzrost kosztów utrzymania. Te koszty zwiększają się o blisko 30 tysięcy, między 20 a 30 tysięcy, to jeszcze trudno policzyć dzisiaj, ale za każdy dzień pobytu tak dużej ilości zawodników w Szczecinie. W związku z tym trochę się obawiamy, co będzie dalej. No, patrzymy na te prognozy, patrzymy na radary. Miejmy nadzieję, że to wszystko dzisiaj się przedmucha i że jutro będziemy mogli nadrobić dość dużo.